Tym razem zabieramy Państwa na dwa osiedla. Na Brochów, gdzie stworzono mural przedstawiający m.in. mieszkańców osiedla, a także najciekawsze miejsca na Brochowie, a także do Bieńkowic, gdzie odbyły się trzy spektakle teatralne. Dwa na podstawie scenariuszy Andrzeja Dembończyka, zatytułowane Herbata z Szarlotką, a także Biuro matrymonialne oraz spektakl dla najmłodszych zatytułowany Obcy, który powstał na podstawie scenariusza Ines Minkiewicz.
Aleś Paul głupi. Nie.
Tematem głównym spektaklu są granice. I ja zaproponowałam dziewczynom, żeby podeszły do tego tematu tak, jak czują. Czyli mogłyby to być granice fizyczne, granice w relacjach, jakiekolwiek granice. I dziewczyny wybrały tak naprawdę trzy etiudy. Jeden to jest spektakl dla dzieci pod tytułem Obcy, który właśnie porusza temat osób nieznajomych. I dwie etiudy dla dorosłych. Jeden to jest teatr absurdu, właśnie granice absurdu. A trzecia etiuda to są granice właśnie w relacjach międzyludzkich.
Miły, przystojny, zwariowany, stan cywilny mnie nie interesuje.
Miły, przystojny, mamy. Czyli może być też żonaty.
Kawaler, rozwodnik, wdowiec. To miałam na myśli. Pomysł w zasadzie narodził się, jak tylko zobaczyłam ogłoszenie, bardzo chciałam spróbować. W zasadzie zawsze myślałam, że będę w kabarecie, bo lubię takie klimaty bardziej komediowe. Natomiast tu w spektaklu gram zwariowaną, ale kobietę, która szuka kobiety. Czyli przekraczamy jakieś granice, natomiast ona owszem szuka kobiety, natomiast nie toleruje, żeby to mężczyzna szukał mężczyzny. Więc można powiedzieć, że tak lubi poeksperymentować, ale w jakichś schematach jest.
Jesteśmy wbrew pozorom niedaleko Wrocławia, bo to jest tylko 20 minut autobusem, ale jest to cichutkie osiedle, na którym mieszkają właśnie rodziny z dziećmi. Jest tutaj tylko klub seniora i pomyślałam sobie, że warto właśnie rozruszać troszeczkę mieszkańców. Zaproponowałam właśnie, żeby stworzyć grupę amatorską teatralną kobiecą i okazało się, że byli chętni i w międzyczasie zaaplikowaliśmy na granta właśnie za KIS, udało się i tak się ruszyło do przodu, i tak ruszyło do przodu właśnie.
To tak naprawdę to są marzenia z dzieciństwa, których nie zrealizowałam w odpowiednim czasie.
Bo po prostu stchórzyłam jako ósmoklasistka, stwierdzając, że pewnie się nie dostanę do szkoły aktorskiej. I to gdzieś po latach, już w dorosłym życiu, jak sobie poukładałam sytuację zawodową, odrodziło się po prostu. Ja w spektaklu Biuro Matrymonialne gram główną rolę Janiego, czyli Janka. Jaki ma być pani przyszły mąż?
Dobrze, już dobrze. Ma być zwariowany, jak ja.
Dobrze. A jeśli <clears throat> pani chciałaby spróbować z kobietą, to czy on też czasem mógłby chcieć spróbować z mężczyzną? Troszkę mam doświadczenia, tak? Bo generalnie jestem w dwóch teatrach amatorskich. W jednym na Nadodrzu, a w drugim tutaj na naszym lokalnym, dla naszej lokalnej społeczności. Bardzo dobrze się bawię. Jest to dla mnie świetne spędzanie wolnego czasu.
Tylko średnio. Chce pan zobaczyć?
Nie, proszę usiąść!
Jest pan pierwszym mężczyzną, który nie chce zobaczyć moich piersi. Jest pan inny? Rok temu stwierdziłam, że biorę od życia to, co mi daje. Dostałam pytanie, czy się zapisuję. Tak. Po prostu byłam na tak. Nie żałuję, bardzo fajna przygoda.
A kogo grasz i jak się gra tę postać?
No to jest przekraczanie moich własnych granic. Jestem Ola, gram Olę, aczkolwiek inną Olę niż jestem w życiu swoim prywatnym. Zapisałam się na wokal, to zapisałam się tutaj i czerpię z tego życia więcej radości. Czuję większy sens.
W jakim wieku szuka pani męża?
W moim wieku tak po 30.
Ale w mailu pisała pani, że ma 40 lat.
Przecież mówię, po 30 to to samo co przed 40.
Tak.
To takie trochę moje szalone image, zawsze gdzieś mnie pełno, zawsze się gdzieś spieszę. No a teatr to zawsze moja pasja była. A tu Ines ogłosiła w lutym bodajże zapotrzebowanie na kogoś, kto ma ochotę na zagranie w teatrze. Napisałam do niej taką informację, czy seniorka może być. Dostałam odpowiedź uśmieszek, więc myślę, że mogę. Ale dla pewności jeszcze córkę wzięłam pod pachę i poszłyśmy. No i okazało się, że pani Ines, pani nasza reżyser, świetna kobieta, zaakceptowała jak najbardziej to, że jestem jednak osobą już starszą, nie młodzieniaszkiem, nie młodą, zresztą to wyjdzie później też w spektaklu. No i jakoś tak poszło, że zaangażowałam się w te spektakle. Odkryłam, że mam jednak tą pasję teatralną dość taką mocną. No i potrafię sobie radzić z rolami, ze stresem, z emocjami.
Jaki ma mieć charakter kandydat na pani męża?
Mój zmarły mąż był kapitanem na statku. Zabierał mnie na wytworne przyjęcia. Obracałam się w doborowym towarzystwie.
Osiedla Kultury i Sztuki to projekt, który realizujemy jako Ośrodek Kultury i Sztuki i dotyczy prezentacji artystów dolnośląskich na wrocławskich osiedlach we współpracy z radami osiedli i z lokalnymi podmiotami, stowarzyszeniami. Jesteśmy dzisiaj na Brochowie. Za mną muszę powiedzieć, że wspaniały mural wykonany przez Ewę Ziembicką tutaj i we współpracy z lokalnym stowarzyszeniem Made in Brochów. I to jest miejsce prowadzone właśnie przez Made in Brochów. I muszę powiedzieć, że ta współpraca pomiędzy stowarzyszeniem, Radą Osiedla Brochów, artystką i nami była absolutnie wzorcowa. Chciałabym <laughs> zawsze takiej. To jest bardzo dobry przykład na to, jak chcielibyśmy, aby ten projekt wyglądał, czyli to mieszkańcy decydują, co się wydarzy, czyli w tym wypadku mieszkańcy wybrali, jaki projekt ma być zrealizowany. Na muralu możemy zobaczyć nie tylko symbole Brochowa, czyli wieżę ciśnień, dworzec, ale samych mieszkańców i tą różnorodność, która jest na Brochowie, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, to taka specyfika tego osiedla.
Mural na Brochowie. No, koncepcja przyszła sama, ponieważ Centrum Aktywności Lokalnej na Brochowie miało bardzo brzydką elewację, bardzo. I to wyglądało już bardzo źle. A ponieważ jest to miejsce, do którego zapraszamy mieszkanki i mieszkańców osiedla, zależało nam na tym, żeby wyglądało przyjaźnie i zapraszająco. A ponieważ na Brochowie mieszka naprawdę bardzo wielu utalentowanych artystów, w tym między innymi graficy i graficzki, stwierdziłyśmy, że no, jest to moment, żeby zrealizować wspólny pomysł, plan. No i plan powstał. Było to stworzenie nowej elewacji, zaprojektowanie rękami osiedlowej graficzki Ewy Ziembickiej. Ewa stworzyła kilka koncepcji, pomysłów i mieszkańcy, mieszkanki osiedla w głosowaniu zdecydowali, który mural będzie zrealizowany.
Chcieliśmy trochę zaprosić ludzi do centrum, żeby oni przychodzili, żeby czuli się zaproszeni. No i właśnie zostałam wybrana do zrobienia projektów. Zrobiłam pierwotnie dwa projekty, na które głosowali mieszkańcy w internecie, zarówno jak i w parku na takim wydarzeniu. No i ten mural właśnie symbolizuje tę różnorodność mieszkańców, którzy mieszkają na osiedlu. Ten park, zieleń, są symbole Brochowa, takie jak wieża ciśnień czy dworzec kolejowy. No i są zwierzątka, kotki, pieski i generalnie jest tak radośnie. No i jak opublikowaliśmy projekty, to widać było właśnie, że on odpowiada na potrzeby, że ludziom się podoba. Generalnie miałam dość dużą dowolność, jeśli chodzi o projekt. No i przez to, że tutaj mieszkam już parę lat, to zaobserwowałam pewne tam typy ludzi, którzy chodzą. Wiadomo, że mamy tutaj dużą społeczność romską, stąd właśnie tam po lewej stronie są grajkowie romscy, którzy jak leżę sobie na balkonie, na hamaku, grają na akordeonie mi pod domem, robiąc koncert, więc no żal było ich nie namalować. Do tego mamy właśnie dużą społeczność takich starszych ludzi, którzy sobie chodzą, są No, są też młodzi reprezentanci mieszkańców Brochowa, więc też tam jest elegancka pani namalowana. No taka, chciałam po prostu, żeby to była reprezentacja tego osiedla.
Właśnie kończymy pierwszą edycję Osiedli Kultury i Sztuki, ale już otworzyliśmy kolejną, bo otrzymaliśmy środki z Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura Interwencje. Trwa nabór, już są pierwsze zgłoszenia. Myślę, że środków wystarczy dla wszystkich chętnych, tylko przypomnę, że osiedla mogą się pokazać raz w roku w tym programie, także zapraszamy te osiedla, które dotychczas nie brały udziału w projekcie. Szczegóły naboru do tego drugiego programu Osiedla Kultury i Sztuki na www.okis.pl.